Tutaj dzieje i wszystko chodzi swój jogging.
A co my mamy powiedzieć? Przechodziliśmy przypadkowo i wpadliśmy na grupę wariatów.
Nie wiem, o co chodzi, ale jeżeli to ma nam pomóc w rozwiązaniu słodkiej zagadki, to ja mogę posiedzieć.
Ja coś czuję, że będę miała świetny materiał na pierwszą stronę.
Trochę cierpliwości! Policja zaraz tu będzie, a ja w tym czasie poczytam paniom moje wiersze. Szybciej nam minie czas.
To nie będzie konieczne. Ja mogę w tym czasie trochę poćwiczyć.
Ale naprawdę, to w niczym nie przeszkadza. To pierwsze. Ptaszki śpiewają, słonko cudnie świeci. Na podwórzu głośno bawią się dzieci. Lato, lato, jakże cię nie lubić, skoro na łące w marzeniach można się skupić. To był taki pierwszy, ale mam jeszcze o jesieni i zimie.
No nic, no ja tylko znajdę te karteczki.
Drogie panie, nie będę dyskutować. Moje aspirantki są w terenie i zaraz przybędą tu na miejsce.
Ale to jakaś pomyłka. Przecież moja piekarz nie może być w to zamieszana. Pracuje u mnie od tylu lat.
Co to za samosądy? To wszystko powinno odbywać się w bardziej cywilizowanych warunkach. Na komisariacie albo coś.
To nieformalna grupa naszych mieszkańców dokonała tej inicjatywy. Moje aspirantki są w terenie i zaraz tutaj przybędą. Oczywiście wszystko odbędzie się zgodnie z procedurami.
Pani komisarz Kokardo, oddaję podejrzanych w pani ręce. Co prawda miałam jeszcze przeczytać parę wierszy, ale nie wiem, czy jest na to czas?
Nie!
Nie to nie. Przeczytać będziecie mogli w gazecie, bo pani dziennikarka na pewno nie odmówi mi publikacji.
Tak, tak, nie wszystko ode mnie zależy, ale oczywiście zapytam naczelnego.
Pani komisarz, aspirantka melduje przybycie całego zespołu na miejsce.
Spocznij, jak poszły przeszukania?
Przeszukania niewiele dały. Rozmawiałyśmy z mieszkańcami. Niektórych trudno zrozumieć, bo strasznie seplenią.
Bardzo śmieszne. To nie ich wina. Zresztą ja tam wszystko zrozumiałam.
Nic dziwnego. Swój swojego zrozumie.
Bez prywatnych rozmów. Jak poszły prace w terenie?
W sumie odwiedziłyśmy wszystkie mieszkania prywatne i firmy. Została szkoła i przychodnia lekarska.
Chodziliście po domach? W moim też byliście?
Melduję, że w domu cukiernika nie natrafiłyśmy na żadne podejrzane elementy.
Przeszukiwaliście też moje mieszkanie? Tak, ale nie tylko pani, chociaż u pani było najładniej. Tyle pięknych obrazów. To chyba pani autorstwa.
Nie wiedziałam, że malujesz.
To nie czas na rozmowy o sztuce. Proszę przejść do czynności służbowych. Pani dziennikarce też już podziękujemy.
Po zakończeniu sprawy wydamy oficjalny komunikat.
A to cukiernik, piekarz i dietetyk. Oddaję ich w wasze ręce.
A ja jestem niewinna! Każdy tak mówi.
Ja też nic złego nie zrobiłam.
To się okaże.
Poddamy was odpowiednim testom i wyjdzie na jaw to, co która z was skrywa.
Będziecie nas torturować? To nielegalne, ja się odwołam do Rzecznika Praw Obywatelskich. Tak, to jawne naruszenie naszej nietykalności.
Dosyć tego, zabrać je stąd!
Ratunku! Pani właścicielko, niech nas pani ratuje!
Stop! To wszystko już za daleko zaszło. Muszę wam coś powiedzieć.
Wiem! Wszystko wiem! Mam dowód! Niezaprzeczalny dowód winy. Przyszły wyniki włosa znalezionego w pączku z adwokatem. Dzięki działaniu pani burmistrz wiemy, do kogo należał. Pani burmistrz?
Tak. Wszyscy wiecie, jak zależy mi na bezpieczeństwie naszych mieszkańców. Z mojej inicjatywy już po pierwszych straconych zębach zdecydowaliśmy się na ukryty monitoring, dzięki któremu już wiemy, kto jest autorem słodkiej zagadki.
Kto? Ktoś, kto jest w tej chwili tu z nami.
Tak, to ja.
Pani? Ale jak to?
To skomplikowana historia. Ale przecież to bez sensu. To u pani można kupić najlepsze pączki.
A pani skąd to wie?
Czasem kupuję dla sąsiadki. Ja jestem nieszczęśliwa. Nienawidzę tych wszystkich pączków, drożdżówek, ciastek z drzewek i eklerów. To moja zmora. Ja jestem artystką. Moim powołaniem jest sztuka. Kocham malować. Tylko wtedy jestem sobą. Odziedziczyłam tę cukiernię i tak ją prowadzę, bo tradycja dziada, pradziada nakazuje mi to prowadzić. Ale ja tego nie chcę. Dlaczego nikt nie zapytał mnie, czego ja chcę, co ja chcę robić w życiu? Miałam prowadzić cukiernię i już.
Ale, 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 ale prawie doprowadziłaś do bankructwa siebie i mnie.
Tylu ludzi jest bez zębów. Co za okrucieństwo. Tak, wiem, że źle robiłam, ale nie mogłam już tego zatrzymać. Ja chcę, żeby ta cukiernia splajtowała. Musiałam też, żeby odwrócić uwagę od siebie, podrzucić kilka śrubek do drożdżówek z piekarni. Jestem winna! Proszę mnie aresztować.
Tak też się stanie. Za te wszystkie czyny grozi pani kilka lat w więzieniu.
Nic nie szkodzi. W więzieniu będę miała dużo czasu na malowanie. O niczym innym nie marzę. Ze sprzedaży cukierni pokryję koszt uzębienia wszystkich mieszkańców. Czy w piekarni znajdzie się miejsce dla mojego cukiernika?
W tych okolicznościach myślę, że tak. W końcu obroty wzrosną nam dwukrotnie, a gdzie ja teraz znajdę lepszego fachowca?
Teraz się mogę oddać w ręce sprawiedliwości. Niech żyje sztuka!
Kto by się spodziewał takiego obrotu sprawy? To będzie naprawdę niesamowita historia do opisania.
Ja to tam ją nawet rozumiem. Dla sztuki można wiele poświęcić.
Jak ja się cieszę, że kolejną sprawę udało nam się rozwiązać. To chyba była najtrudniejsza zagadka w ciągu całej swojej kariery. Nie udałoby się to, jak gdyby nie nasza wspaniała burmistrzyni.
Tak, to prawda. Możemy być wszyscy z siebie naprawdę dumni. Mam nadzieję, że mieszkańcy naszego miasteczka będą o tym pamiętać przy najbliższych wyborach.
Panie inspektorze, mamy kolejną sprawę. Mieszkańcy masowo zgłaszają się na komisariat. Ktoś obkleja gumą do żucia wózki w supermarkecie.
To ja idę się wyspać.
Ach, to moje miasteczko!
Teatr Prosto z Mostu i Słodka Zagadka. Dziękujemy za te mocne brawa. Także proszę Państwa, proszę uważać na drożdżówki i inne słodkości. Jemy po prostu z umiarem. A to twarde to nie rodzynki. To nie jest spektakl antydrożdżówkowy, absolutnie. My też, pani dietetyczko, kupujemy te pączusie do kawusi, prawda? No właśnie. Szanowni Państwo, Słodka Zagadka dziś premierowo w Teatrze Miniatura była już pokazywana dwukrotnie.
Po pierwsze na festynie Fundacji Mam Marzenie, gdzie pokazując nasze spektakle przyczynialiśmy się do zebrania pieniążków dla chorego chłopca, który podopiecznym jest w Fundacji Mam Marzenie. I jesteśmy z tego dumni, ponieważ mam nadzieję, że spektaklami, które teraz i za chwilę zobaczymy, rzeczywiście podbiliśmy frekwencję na festynie i pieniążki zostały uzbierane. Więc ogromne brawa, my również staramy się charytatywnie wspomagać, jak to tylko jest możliwe. Spektakl Słodka Zagadka był pokazywany również na pięćdziesiątym drugim Wojewódzkim Konkursie Teatrów Szkolnych o Nagrodę Bursztynowej Maski. To było w tym tygodniu, w czwartek młodzież występowała i zajęliśmy trzecie miejsce. Więc ogromne brawa. Dlatego też, kochani, yy, razem z dyplomem, który ode mnie dostajecie na zakończenie naszej pracy tegorocznej, daję Wam również yy, dyplom yy, tej nagrody, więc myślę, że póki jeszcze możecie, to zanieść do szkół, pochwalić się, bo jest czym. A teraz zapraszam Konrad Stępczyński po odbiór dyplomu. Brawo! Agata Janus. Zofia Katkowska. To nie drożdżówka, nie bój się. Zuzanna Dzięgielewska. Zofia Uchacz. Dominika Sojka. Zofia Żwirblińska. Natalia Drywa. Klaudia Kotłowska. Zofia Rybicka.
Agata Kryger. Anna Koczyk. Ida Kaczor. Maja Dybuk. A, Julci Kowalskiej nie ma z nami i to było szybkie zastępstwo na dzisiaj. Czy ktoś z Was ma kontakt z Julcią, żeby jej przekazać? Proszę bardzo, Maja, przekaż Julii.
I weź wybierz dla niej drożdżówkę.
Dominika Kokoszka. Natalia Idziak. Natalia Jeleńska. Wiktoria Kaszubowska. Emilia Stolc. Ach, Tosi nie ma z nami. Czy Tosi ktoś jest w stanie przekazać? Czy ktoś na publiczności jest od Tosi? Nie ma. Dobrze. Tosia zgłosi się do cukierni. Zuzanna Kozielewicz. Cały teatr Prosto z Mostu w swej okazałości. Dziękujemy bardzo za to, że byliście Państwo z nami na tym pierwszym spektaklu. Nie będzie dużej przerwy, nie musicie Państwo opuszczać, jeżeli nie chcecie tej sali. Nastąpi szybka zmiana. Myk, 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 już bardzo proszę, już teatrzyk schodzi, już jest w kulisach.
Teraz jest czas na kwiaty dla aktorów, oczywiście, jeżeli takowe są, proszę bardzo.
My jeszcze na koniec chcieliśmy podziękować gorąco pani Agnieszce za cierpliwość, wytrzymałość, no i przede wszystkim wspaniały scenariusz i panu Adrianowi za genialną muzykę.
Dziękuję bardzo. Rany, ale super! Słuchajcie Państwo, dostałam drożdżówki z śrubkami. <laughs> Właściwie wkręty takie. Widać? Super, nie? Dziękuję Wam bardzo. To jest czas dla Was. Cieszcie się. Kwiaty na, z, z widowni, na, tutaj na naszych aktorów. Proszę, zapraszamy, wejdźcie Państwo na scenę. Proszę bardzo, nie ma się co bać. Rozstawcie się może troszeczkę, żeby nikt nie spadł z tej sceny. Panie Adrianie, jeszcze tutaj młodzież zaprasza Pana do nas. Ma, mają dla Pana również niespodziankę.
Mam taką super piosenki i bardzo dziękujemy za współpracę.
Cała przyjemność po mojej stronie.
Tak, dziękuję bardzo. Na pewno e, muzyka, którą skomponował Adrian, podbiła tutaj e, taki dreszczyk emocji, prawda? I mogliśmy pracować w takim nastroju właśnie, niepokoju. Proszę bardzo, proszę ściskać, proszę ściskać tych aktorów. Młodsza grupa już się szykuje, bo za chwilę, proszę Państwa, na tej scenie bardzo prosty tytuł. Szerpnebe. Jest moja ulubiona babcia. Bez pani żadna premiera się nie może udać. To babcia Natalii. Kochani, yy, czy jeszcze coś macie do powiedzenia? Jakiś wierszyk, piosenka, coś w tym stylu? Nie. Dobrze, to ja Was zapraszam tylnym yy, wyjściem. Maja. Yy, urzędnicze pismo zgubiłaś. Ja Was zapraszam tylnym wyjściem, żebyście się udali tam na balkonik, na lożę szyderców i stamtąd oglądali swoich młodszych kolegów i koleżanki, a po wszystkim możecie się uściskać ze swoją rodziną, ponieważ wszyscy będziemy oglądać teraz młodszych kolegów i koleżanki.
Także chwila przerwy, można słuchać muzyki, śpiewać, tańczyć, recytować. I za chwilę młodsi.